Hej, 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 witam was w kolejnym odcinku na kanale Obczajmy To i tak jak wam obiecałem, kontynuujemy naszą przygodę z Krudami. No i dzisiaj na tapet bierzemy film Krudowie dwa Nowa Era. Obczajmy to. Zatem Krudowie dwa Nowa Era w oryginalnym tytule The Croods A New Age, rok premiery dwa tysiące dwudziesty. Dokładna premiera miała miejsce dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego, natomiast w Polsce ten film trafił do kin dopiero dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli kilka miesięcy później. Za reżyserię odpowiada Joel Crawford, za, a za scenariusz odpowiada Dan Hageman, Kevin Hageman, Paul Fisher oraz Bob Logan. Jest to całkiem nowa ekipa, już nie mamy tutaj Kirka DeMicco oraz Chrisa Sandersa, zostali oni zastąpieni, aczkolwiek twórcy nowej części korzystali z materiałów naszych poprzednich twórców. Za animację nadal odpowiada DreamWorks Animation oraz tym razem dystrybucja Universal Picture. Jeżeli chodzi o gatunek filmowy, jest to nadal animacja, komedia, film familijny, przygodowy z nutką fantasy. A co do naszej obsady, to tutaj nic się nie zmieniło, obsada pozostaje ta sama, czyli mamy Emmę Stone, Nicolasa Cage'a, Ryana Reynoldsa, natomiast dochodzą nowi aktorzy, na przykład Leslie Mann, Peter Dinklage oraz Kelly Marie Tran. Jakby z siódemki naszych bohaterów nasza obsada rozrosła się o trzy dodatkowe nazwiska. Natomiast jeśli chodzi o budżet naszego dzisiejszego filmu, no to Krudowie dwa mieli mniejszy budżet od jedynki, bo jedynka tam miała prawie sto czterdzieści milionów dolarów, coś pomiędzy, między sto trzydzieści a sto siedemdziesiąt. Natomiast dwójeczka miała budżet sześćdziesiąt pięć milionów dolarów i mimo mniejszego budżetu również okazała się dość sporym sukcesem, bo film zarobił w kinach około dwieście szesnaście milionów dolarów na całym świecie. Czyli okazało się, że był to opłacalny sequel, mimo tego, że mniejszy budżet to i tak na siebie zarobił, też okazał się sukcesem. No ale póki co trzeciej części na horyzoncie nie widać ani nic nie słychać. Za to dostaliśmy kolejny serial, tym razem Krudowie Drzewo Rodzinne, który pewnie kontynuuje wątki z tego filmu. Tak jak wam mówiłem, czy go będę sprawdzał? No raczej nie, to się raczej zobaczy, bądź nie. A tymczasem, skoro już mamy podstawowe informacje za sobą, przejdźmy do filmu, do fabuły. To jeśli chodzi o naszą fabułę, no to ona kontynuuje wątki z pierwszej części, a raczej główny motyw, historię podróży naszych bohaterów, bo co prawda jest to film z dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego pierwszego roku, więc ja tu za dużo spoilerować wam nie będę, bo film jest dość świeży, no niby ma te pięć lat, ale ktoś mógł tego nie widzieć. Ja się przyznam, że oglądałem ten film po raz pierwszy właśnie do tej recenzji. Wcześniej go nie widziałem, widziałem tylko jedynkę, więc było to dla mnie nowe doświadczenie. No i ben, pojawią się tu pewne spoilery z części pierwszej, zatem nie przedłużając, zaczynajmy. Nasi Krudowie, udało im się w całości, Cała nasza ekipa, Grag, Uga, Tank, Sandy, Ip, babcia wraz z Gajem, udało im się przedostać na nowy kontynent, czy tam na nową ziemię. Udało im się uciec przed końcem świata i dostać się do, na nowy ląd. No i kontynuujemy motyw właśnie podróży i w trakcie tej podróży no, widzimy, że Ip i Guy już faktycznie no, smolą do siebie cholewki, że są razem, że Grag jest o to zazdrosny, że nie umie sobie wyobrazić, jak to kiedyś, że jak to Ip opuści kiedyś rodzinę i założy własne stado. Przecież ich nowym mottem tej rodziny jest, kiedyś był strach, że strach jest nas chroni, że trzeba by żyć w jaskini, no to ich motto się zmieniło na stado trzyma się razem. No i Grag nie umie sobie poradzić z tym, że Ip kiedyś może ich opuścić i założyć własne stado z Gajem. I to jest jeden z wątków właśnie, jakby taka po raz kolejny nadal mamy ten motyw zazdrości, że pewnego konfliktu między Gragiem a Gajem, ale to nie tylko. No i motyw właśnie podróży, szukania miejsca, gdzie nasza rodzina mogłaby się osiedlić, znaleźć schronienie. No a w tym czasie właśnie Ip i nasz Guy po prostu tam ze sobą się, no są zakochani i są po prostu parą. I początek filmu się zaczyna właśnie, że oni dalej y, podążają, szukają nowego miejsca i natrafiają na wielkie coś, wielki drewniany mur i myślą, że to jest po prostu koniec świata, że jest to granica świata i dalej już nic nie ma, po czym okazuje się, że jest to po prostu mur, a za tym murem jest pięknie, jest jedzenie, jest woda, są zwierzęta, jest wszystko. No i nasi krudowie wbijają tam się, wszystko zjadają, może nie wszystko, ale się po prostu objadają i napotykają nowych ludzi. No i fabuła skupia się na tym, jak nasi jaskiniowcy, tacy dzicy ludzie, będą mieli, jakie będą mieli kontakty, jak będą reagować na ludzi bardziej inteligentnych, bardziej cywilizowanych, bo tutaj spotykamy innych ludzi, rodzinę Bettermanów, w której skład znajduje się między innymi Phil Betterman, Hope Betterman oraz Dawn Betterman. Phil to jest ojciec, Hope to jest matka, a Dawn to jest córka. I ta druga rodzina jest tu ważna, ponieważ są to dawni sąsiedzi rodziny Gaja. Są powiązani jakby z Gajem, znają go, także Krudowie natrafiają na dawnych znajomych Gaja. No i też film na samym początku wprowadza nas, informuje nas, jak Guy właśnie wyruszył w podróż i co się stało z jego rodzicami. W tym filmie możemy się tego dowiedzieć oraz dowiadujemy się, że są jeszcze inni ludzie, że sobie żyją. No i tutaj będzie konflikt naszej rodziny Krudów właśnie z tą rodziną Bettermanów, którzy są tacy cywilizowani, są życzliwi, ale mają też swoje plany, no i nasi Krudowie im przeszkadzają. No i nasze dwie rodziny będą musiały się jakoś dogadać, będą miały waśń. To będzie nasza główna oś tego filmu, aczkolwiek mamy tutaj też element em, problemów w związku między Ib a Gajem. Spodziewałem się też tu motywu zazdrości, w pewnym sensie może trochę jest, ale on bardzo schodzi na dalszy plan, jest jakby taki, nie jest dalej ciągnięty, bardziej mamy tą kłótnię między Ib i Gajem i mamy właśnie konflikt między byciem dzikim a byciem takim normalnym, cywilizowanym, zderzenie jakby dwóch różnych światów. Oprócz tego mamy w tym filmie pojawia się w końcu jakiś antagonista, jakieś nowe zagrożenie, jakieś zagrożenie z zewnątrz osób bądź stworzeń trzecich. Że dochodzi nam tajemnica, kto jest za murem, kto nachodzi naszych, naszą rodzinę Bettermanów. Dowiadujemy się o większym zagrożeniu. No mamy konflikt między rodzinami, między dzikimi Krudami a cywilizowanymi Bettermanami. Mamy konflikt w związku, mamy zazdrość o córkę Bettermanów, bo tak jak wspominałem, ta rodzina się zna z Gajem i będą mieli plany co wobec Gaja i swojej córki. Więcej wam zdradzać nie będę, co jak to się potoczy, jak to się rozwiąże, czy Guy z Ib się rozejdą, czy nadal będą ze sobą, czy co się dalej potoczy, co jest tym wielkim zagrożeniem, to już raczej ważne, żebyście sobie sami sprawdzili, ja już wam tego zdradzać nie będę. Fabuła jest dość prosta, nie narzekam tutaj, jest dobrze, ładnie poprowadzona, jest, nadal jest zachowany klimat jedynki, nadal jest tu dużo żartów, jest dużo slapsticku, mamy dużo grania mimiką, jakby trochę jakbyśmy oglądali Looney Tunes Show połączone z Thorem Ragnarokiem, to ma trochę taki vibe ten film, no tylko że w wersji krudowej. Bardzo fajne, bardzo przyjemne, odmurzające, no i przede wszystkim wciągające. A, no i dużym plusem tutaj też jest rozbudowanie postaci babci, rozbudowanie trochę mitologii, jej historii. Też jest bardzo ciekawe, zabawne, tym bardziej mi to przypomina właśnie Thora Ragnarok od Taiki Waititiego. Co do naszych postaci, no to nasze postacie jakby pozostają takie, jakie były. Grak oczywiście jest trochę zmieniony, przeszedł tą swoją drogę w pierwszej części, więc się trochę zmienił, się trochę otworzył i przestał być taki strachliwy i taki konserwatywny. Natomiast nadal jest zazdrosny o Gaja, boi się, tak jak mówiłem, że Ib opuści rodzinę i założy własną z Gajem. Ale z jednej strony jest to zrozumiałe, bo jest to nadopiekuńczy ojciec, po prostu się martwi, kocha swoją córkę, mu zależy, po prostu jej, mu zależy, się martwi i dlatego jest taki nadopiekuńczy. Natomiast Uga dalej pozostaje tą naszą Ugą, choć tutaj już ma trochę więcej do powiedzenia, do zagrania. Nadal jest troskliwa i mądra, taka silna, natomiast stara się zachować jakieś takie pozory wychowania, kultury. Mimo że na swój sposób, dziki sposób, nadal jest tą osobą ciepłą, która łączy, choć tutaj też widzimy ją taką zdenerwowaną i nie tylko ją. Ib tutaj nadal jest tą naszą Ib odważną, ciekawską świata, bardzo taką entuzjastyczną, wybuchową, ale tutaj też widzimy ją taką zazdrosną, poirytowaną, taką, no jak dziewczyny w jej wieku, tak, no przeżywa swoje emocje, nie tylko ona, bo Gaj zresztą też.
Też po części jest zazdrosna, też tutaj musi przejść swoją drogę i zrozumieć pewne rzeczy. Zresztą nie tylko ona, bo tutaj właśnie Ib i Guy muszą przejść jakąś drogę, zrozumieć siebie, dotrzeć się w tym związku, czy w ogóle to ma dalej sens, czy dalej będą ze sobą. Natomiast jeśli chodzi o Tanka i Sandy, no to nadal oni są takimi bardziej comic reliefami niż jakimiś takimi pełnoprawnymi postaciami, na których się skupiamy. Oni stoją raczej z boku, są po to, żeby generować kolejne żarty. Tank nadal jest prostolinijny, lojalny, zabawny, głupiutki. No a Sandy nadal jest taka nieokrzesana, jest dzika, nieprzewidywalna i oni raczej generują żarty. Widzimy też poprawę relacji Ib z Gragiem, że dają sobie żółwiki, że się trzymają, że są trochę dla siebie bardziej jak przyjaciele. Ta relacja ojca z córką jest lepsza. Natomiast jeśli chodzi o babcię, no to babcia tutaj jest bardziej rozbudowana, dostajemy jej lore, dowiadujemy się o jej przeszłości, kim była. I to ona jakby motywuje później nasze postacie do uratowania innych postaci i do stworzenia grupy ratunkowej, i której przewodzi. No i okazuje się, że nie tylko Guy ma zwierzątko, czyli naszego leniwca, który robi mu zapasek, bo okazuje się, że babcia też ma swoje ukryte tajemnice i okazuje się, że też ma swojego ukrytego zwierzaczka. Mamy tutaj konflikt między Ugą a naszą Hope Betterman. Dwie matki, dwie żony się ścierają między sobą. Greg i Phil Betterman też w pewnym sensie się ścierają jako dwóch ojców. Jedynie tylko Ib i nasza Dawn się nie ścierają, są dla siebie przyjaciółkami, stają się przyjaciółmi, się bardzo lubią. Skoro już jesteśmy przy Bettermanach, no to Phil jest tutaj wynalazcą, jest myślicielem, chodzi wyprostowany, używa klapków, normalne ubrania, spodnie, jakaś koszulka. No i jest tutaj, on tutaj wszystko wymyśla, produkuje, kontempluje, nawet ma swoją własną jaskinię, gdzie ma swoje własne spa, gdzie się relaksuje, może z ziomkami posiedzieć, mimo że nie ma ziomków. Mamy też Hope Betterman, która jest tutaj matką, która jest taka troszkę niejaka, przynajmniej przez większość filmu jest po prostu zdegustowana tym, że nasi Krudowie są dzicy i trochę jej przeszkadzają. Jest trochę taka, stara się mile powiedzieć, żeby sobie stamtąd poszli, że dobra, możecie tu zostać na jedną, dwie noce, ale później macie tutaj rzeczy na dalszą podróż i ruszajcie dalej w trasę. Też są to rodzice bardzo nadopiekuńczy, więc mamy zderzenie dwóch różnych rodzin, ale i tu rodzice są nadopiekuńczy nad swoją Dawn, no i tutaj Greg jest nadopiekuńczy w stosunku do Ib. A jeżeli chodzi o Dawn Betterman, no to jest to dziewczyna, która, no tak jak mówiłem, oni, ta rodzina zna Gaja i ta dziewczynka się z nim wychowywała. I ona lubi Gaja, cieszy się, że ma Ib nową przyjaciółkę, że może z, kim, z kimś w końcu poplotkować, pogadać. Zresztą Ib pokazuje świat, bo rodzice, tak jak Ib kiedyś w pierwszej części Greg trzymał wszystkich pod kloszem w jaskini, tak ta cała osada naszych Bettermanów jest jaskinią dla naszej Dawn. I w pewnym sensie mamy tutaj powtórzenie historii z części pierwszej, czyli w pierwszej części Ib po prostu wychodziła na świat, e, otwierała się na świat, gdy rodzice jej nie pozwalali, a raczej ojciec, i pojawił się wtedy Guy, który wyciągnął do niej rękę. Tak tutaj Ib Przejmuje rolę Gaja i jest tym Gajem właśnie dla Dawn. Dawn jest bardzo ciekawą postacią, widać, że jest zamknięta, jest trochę wystraszona, ale też jest głodna przygód, że chce poznawać świat tak jak właśnie Ib. Te postacie nowe są fajne, Dawn jest bardzo fajną postacią. Phil i Hope mogą irytować, oni też mają trochę za zadanie, są, stają się naszymi antagonistami przez pewien czas. Natomiast tak jak mówię, są też inni antagoniści, o których wam zdradzać nie będę. Natomiast nasi Bettermanowie są fajnymi postaciami, no ta matka Hope jest trochę taka niejaka, Phil ma trochę więcej charakteru, często się właśnie mamy zderzenie Graga i Phila, mamy podobne zderzenie tak jak mieliśmy w części pierwszej z Gragiem a Gajem, Gaj ten innowacyjny i Grag ten konserwatywny, to mamy tutaj coś podobnego, tylko tym razem Grag versus Phil. Interakcje tych postaci są bardzo ciekawe, te, ten film nadal ma ogromne serducho, jakby skupia się na rodzinie, nadal mamy ten motyw rodziny, nadal mamy ten konflikt trochę tradycja versus postęp, mamy takie wymieszanie dwóch różnych światów, tylko że tym razem to nie Krudowie boją się, nie boją się zmian, tylko trochę nasi postępowi Bettermanowie, którzy boją się trochę przyjąć na stałe pod swój dach Krudów. No i nadal mamy tutaj motyw nadopiekuńczości, szczególnie Graga, no i tych rodziny Bettermanów. Natomiast nadal sercem tego filmu jest właśnie rodzina, interakcji między postaciami. No i film też ma za sobą takie przesłanie, że różnorodność i współpraca są lepsze niż po prostu bycie samemu lepszym, jedynym. Że fakt, jak jesteś wybitną jednostką, to fajnie, ale dobrze jak takie jednostki zróżnicowane się ze sobą spotkają i wtedy razem coś wymyślą, jest wtedy lepiej, ciekawiej. Dodatkowo nasi Bettermani są trochę karykaturą i są tak zrobieni celowo, żeby pokazać taką satyrę idealnej cywilizacji, że jednak nie jest wszystko tak idealne. Ktoś mógłby się tutaj dopatrzeć takiego, że o nie, wpuścili tutaj imigrantów, tak? Bo nasi Krudowie są jakby imigrantami. I tylko z tej grupy tylko Guy jest im znany, a pozostali są raczej niechciani. No ale nasi Bettermanowie uczą się akceptacji, no i zaczynają akceptować i doceniać i widzą, że nie to, że ktoś jest inny, nie znaczy, że jest gorszy albo że jest, stanowi zagrożenie. Ten czas ekranowy tutaj jest wyważony, jakby nasi Bettermanowie stają się na równorzędnie z naszymi Krudami częścią egzystencji tego filmu, tej rodziny. A to wszystko sprzyja humorowi, gagom, slapstickowi, ale też mamy tutaj też żarty sytuacyjne, dialogowe. Dużo jest tutaj, można się tu świetnie bawić i się pośmiać. A skoro już mowa o humorze, żartach, no to przejdźmy sobie do tego świata, do budowy, jak to wszystko działa, jak to jest skonstruowane. No i pierwsza część już nas przyzwyczaiła do bardzo ładnej oprawy graficznej, bardzo ładnej animacji, bardzo pięknych widoków i do kreatywności, do kreatywnych stworzeń, kreatywnych istot, widoków. Było to bardzo ciekawe doświadczenie, kreatywne, pobudzające, bardzo przyjemne dla oka. Jak jest tutaj? Tutaj również jest bardzo dobrze pod tym względem. Świat tutaj przedstawiony jest bardzo żywy, kolorowy, aczkolwiek widać, że ten budżet był mniejszy, ponieważ animacja Wizualnie wygląda trochę inaczej, jest trochę bardziej gładsza, jest bardziej taka... Pierwsza część była trochę bardziej szczegółowa, była bardziej starała mieć tą grafikę wyważoną między realizmem a bajką. Tutaj ten realizm tutaj ustępuje. Jest, nadal trochę jest, aczkolwiek w mojej opinii, moim zdaniem jest tutaj bardziej to takie wygładzone wszystko, jest takie bardziej, idzie to w kierunku bardziej bajki. Jest tutaj mniej tego realizmu. Natomiast animacje są nadal bardzo ładne. Mamy dużo żartów na podstawie trochę slapsticku, dużo mimiki, ruchów postaci. Bardzo ładnie to wygląda, jest bardzo ładnie zanimowane, nie ma co narzekać. Mimika naszych postaci <laughs> jest bardzo ciekawa, potrafi wywołać uśmiech na twarzy. Może być to uśmiech zażenowania, a czasami po prostu uśmiech, po prostu zwykły śmiech radości. Mówię tutaj o nas, o widzach, że może nas ten widok doprowadzić do takiego śmiechu zażenowania lub po prostu ze szczęścia. Ale y, animacja nie straciła na jakości. Oczywiście ona się trochę zmieniła, jest bardziej taka w stylu disneyowskim i mniej jest tutaj tego realizmu, natomiast nadal wygląda bardzo ładnie, jest bardzo płynna, nie klatkuje. No jest to poprawnie zanimowane bardzo ładnie, nadal jest kolorowo, kreatywnie, bardzo ładne widoki, mamy różne widoki, stworzenia również, pojawiają się nam nowe stworzenia, których nie było wcześniej lub stworzenia, które już spotkaliśmy w pierwszej części. E, oczywiście oprócz naszej rodziny Krudów towarzyszy nam ten nasz kotek szablozębny, który ma zęby jak słoń, raczej te takie dwa kły jak, jak mamut. No i nam towarzyszy od pierwszej części, jest częścią stada naszej rodziny i świetna sytuacja, kiedy nasi Krudowie wpadają do tego ogrodu naszych Bettermanów po raz pierwszy i zaczynają się obżerać. To tutaj mamy tę zabawę mimiką, zachowaniem naszych postaci. To widzimy, jak bardzo dzicy są nasi Krudowie, a tylko nasz kot szablozębny sobie spokojnie, jak cywilizowana osoba, pije sobie spokojnie wodę ze źródła. Tymczasem nasi Krudowie obżerają się, obrzucają jedzeniem, strzelają pestkami. Tam są ogromne, ale naprawdę ogromne, na prawie dwumetrowe na przykład dynie, jabłka, gruszki, owoce i potrafią się po prostu w nie przejść jak przez ścianę, jak w takich kreskówkach, taki tak slapstickowo, jakbyście oglądali Looney Tunes Show właśnie. Jest to śmieszne, jest to ciekawe, kreatywne. Bardzo mi się spodobało to, że kot jako jedyny jest taki najbardziej cywilizowany, który sobie spokojnie pije wodę, a reszta się zachowuje jak zwierzęta. No, bardzo dobra zabawa kontrastem. Wizualnie wygląda przepięknie. Tak jak mówiłem, mamy różne stworzenia, dochodzą nam nowe mamuty, dochodzą nam na przykład krokodyle, rekiny, coś takiego. Mamy różne rodzaje małp nam się pojawiają. Różne, bardzo ładnie to wszystko wygląda, jest animowane. Nie mam co zarzucić tej animacji. Ale jest to wszystko ładnie zanimowane, ten świat jest rozbudowany, jest poszerzony. Widać, że mamy tutaj jakąś cywilizację, że chodzi o naszych Bettermanów, że już jest jakiś zalążek cywilizacji, także fajna sprawa. Jeśli chodzi o muzykę, to ścieżka dźwiękowa jest poprawna, wspiera emocje i akcje, ale raczej się nie wyróżnia, robi swoje i znika w tle. Zapada jakoś w pamięć, jest poprawna, dostosowywuje się do tego, co jest na ekranie, jest jakby dobrze zmontowana, się to zazębia z animacją, ze światem przedstawionym, to wszystko ze sobą pasuje, jest dopasowane, muzyka tutaj nie przeszkadza, robi swoje i tak jak mówiłem, usuwa się w cień, wypada całkiem nieźle i bardzo też muzycznie i stylistycznie ta animacja wraz z muzyką właśnie przypomina mi właśnie Thora Ragnaroka. I muszę przyznać, że bawiłem się na tej animacji bardzo dobrze. Jak mówię, to był mój pierwszy raz, kiedy to oglądałem. Jest to animacja energiczna, z humorem. Humor jest dobry, aczkolwiek muszę się tutaj przyczepić fabuły, ponieważ jest ona przewidywalna, nie znajdziemy tutaj nic takiego. Tak samo jedynka w pewnym sensie też była przewidywalna. To były motywy, które są raczej nam znane, ale przyjemnie się to po prostu ogląda. Jest to przewidywalne, aczkolwiek jest to tak obudowane, tak przedstawione, że nie przeszkadza to jakoś bardzo w odbiorze. Jest to przyjemne, kolorowe, jest to uczta dla oczu, uszu, dla naszych zmysłów po prostu. Ja bardzo polecam tą animację, tak samo polecałem jedynkę, tak samo polecam dwójkę. Warto, dzieci będą się bawić świetnie i myślę, że rodzice też będą się tu bawić dobrze. Jest to moim zdaniem bardzo dobry film e, familijny. No i w porównaniu do pierwszej części, pierwsza część nastawiała na tą przygodę, bo mieliśmy historię drogi. Tutaj tej historii drogi już nie mamy. Tutaj już osiadamy w konkretnym miejscu i mamy bardziej historię o relacjach, o charakterach. No właśnie bardziej o tych relacjach, bo mamy zderzenie dwóch światów. Tak samo jak mieliśmy w jedynce zderzenie z Gajem, tutaj mamy zderzenie dwóch rodzin i nie mamy tego motywu podróży. Mamy problem do rozwiązania, mamy kogoś uratować, ale nie mamy tutaj takiej przygody, że gdzieś wyruszamy. To też jest zmiana względem części pierwszej, co jest bardzo fajne, od, też odświeżające, jest też coś nowego, bardzo przyjemne i myślę, że śmiało można to polecić. Rewolucji tutaj nie ma, ale jest na co popatrzeć. Zatem oceńmy sobie Krudów Nową Erę. No to fabularnie nie ma rewolucji, jest dobrze, jest poprawnie, jest przewidywalnie, aczkolwiek film stoi głównie na relacjach. To relacje są głównym serduchem tego filmu. Te relacje sprawiają, że ten film jest tak dobry, nie sama fabuła. Fabuła jest w porządku, jest poprawna, dlatego tutaj sześć na dziesięć. Jeżeli chodzi o postacie, są bardzo dobrze zarysowane, są przyjemne, są zabawne, są ciekawe, bardzo przyjemnie się ogląda ich interakcje. Tak jak mówiłem, one są serduchem tego filmu. Te relacje między tymi rodzinami, między postaciami, między konkretnymi postaciami, a całymi rodzinami, że jest to bardzo fajnie zarysowane. Mamy rozbudowę niektórych postaci, których nie rozbudowywaliśmy w pierwszej części, także to też jest na plus, dlatego ode mnie siedem na dziesięć. Jeżeli natomiast chodzi o budowę świata, świat tutaj, tak jak mówiłem, jest bardziej kolorowy, cukierkowy, Na co ma wpływ oczywiście styl wizualny, ale widać, że tutaj te pieniądze były, budżet na ten film był mniejszy, więc trzeba było tu jakoś zredukować ilość szczegółów, dlatego jest tu bardziej kolorowo, cukierkowo, bardziej dynamicznie jest, jakby nadrabiamy brak mniejsz-, mniejszą ilość szczegółów ilością e, animacji, ruchów, płynnością, tym jak animacja wygląda. Ale sam świat jest nadal bogaty, jest, nadal mamy piękne widoki, piękne lokacje, piękny świat przedstawiony. Ten świat nadal sprawia, że my chcemy w nim być, posiedzieć, spędzić czas z tymi krudami. Przyjemnie nam się ich obserwuje, stworzenia, jakie tu się pojawiają, nadal są ciekawe, jest to interesujące, pomysłowe, kreatywne, kreatywności tu nadal nie brakuje. Tu film nie stoi fabułą, tylko postaciami, ich relacjami, ale dodatkowo światem przedstawionym. I jedynka, i dwójka miała bardzo ładny świat, który wciąga i to też jest silna strona tych animacji. Ode mnie budowa, ocena za budowę świata osiem na dziesięć. Jeżeli chodzi o styl wizualny, tak jak mówię, jest bardziej cukierkowo, jest bardziej gładko, mniej szczegółów, ale jest dynamicznie, jest więcej ruchu, jest więcej animacji, jest to bardziej płynniejsze, nadrabiamy w ten sposób brak, mniejszy budżet, mniejszą ilość szczegółów nadrabiamy właśnie dynamiką, co jest bardzo przyjemne, śmieszne, zabawne potrafi być, kolorowe, kreatywne, jak najbardziej. To tam, gdzie nie było szans, żeby popracować bardziej, nadrabiamy w inny sposób i myślę, że jest to udane. Zatem za styl wizualny, za tą całą animację, oprawę graficzną siedem na dziesięć. Jeżeli chodzi o muzykę, tak jak mówiłem, ona jest poprawna, ona komponuje się z tym, co mamy na ekranie, z tym światem przedstawionym, z wydarzeniami, dopełnia to, co ma dopełniać i schodzi z planu, nie przeszkadza nam. To, co ma robić, jej zadanie jest spełnione, tutaj nie ma co narzekać, dlatego ode mnie za muzykę sześć na dziesięć. Natomiast jeśli chodzi o aspekt rozrywkowy, uważam, że jest to bardzo dobra rozrywka, tak samo jak część pierwsza. Jest to oczywiście trochę bardziej cukierkowo, kolorowo, bajecznie. Może się wydawać, że jest nawet bardziej gagowo. Myślę, że może to bardzo dobrze bawić dzieciaki, jak i dorosłych. Można to wspólnie oglądać z dzieckiem sobie, nie wiem, do obiadu, czy później siedząc z dzieckiem, jak najbardziej można. Jest to bardzo fajna bajka, bardzo przyjemna. Ja ją polecam. Nie jest to arcydzieło, fabularnie jest przewidujące, natomiast da się tutaj bawić. Z przyjemnością ogląda się te postacie, ich relacje, ich interakcje między sobą, jak oni między sobą działają, jak współpracują, jak się kłócą. To jest wszystko super przedstawione, bardzo przyjemne, nie mam co tutaj narzekać, dlatego ode mnie za rozrywkę siedem na dziesięć. No i ocena ogólna. W końcu kończymy Krudów i oceniam ten film siedem na dziesięć. Jest to nadal bardzo dobry film familijny, dobra kontynuacja, czy lepsza, to już kwestia sporna, kto jak woli. Dla mnie uważam, że jest fajnie. Jest tu oczywiście, moim zdaniem, ta grafika jest trochę krokiem wstecz, odrobinkę, jest bardziej taka cukierkowa, bajkowata, ale wiem, z czego to wynika, że był to problem raczej budżetowy, finansowy i to nie jest dla mnie problem, ale i mi Ten styl nie przeszkadza, nadal to są te postacie, tutaj nic nie zostało zmienione, natomiast widać, że jest zmiana w animacji. Natomiast animacja nadal wypada całkiem dobrze, fabularnie jest ok, jest przewidywalnie, ale to nie przeszkadza, bo jest to dobrze poprowadzone, narracja jest w porządku, postacie są wyśmienite, bardzo przyjemnie się je obserwuje i ogląda te interakcje, także kawał dobrej roboty, świetna rozrywka i dla dzieci, i dla dorosłych, także bawcie się, oglądajcie, sprawdzajcie. Ja wam więcej na temat fabuły już zdradzać nie będę. Polecam, sprawdźcie sobie aktualnie. Możecie znaleźć Krudów na streamingach, są dostępni, natomiast nie mówię na których, bo to się może zmienić, mogą przejść do innych streamingów, więc nie chcę wam tutaj mówić, który dokładnie streaming. A tymczasem wy piszcie, czy widzieliście Krudów dwa Nową Erę, czy wam się podobała, co sądzicie, czy się ze mną zgadzacie, czy uważacie, że jedynka była lepsza, czy dwójka. Ja uważam, że jest poprawnie, że jest bardzo dobrze i jedynka i dwójka są na wysokim poziomie, są bardzo dobrymi animacjami. No i cóż, piszcie, lajkujcie, komentujcie, a my widzimy się niebawem. Do zobaczyska, ludziska, hej!